Kurczę, ja nie wiem, co, co się dzieje. Czy to kwestia tego, że tu żyłka jest za gruba?
Zaraz dam, Boże, przestań.
Kurde, no nie wiem.
Zaraz dam.
O, coś się interesuje. Dobra,
Zaraz. Dam jeść, poczekaj.
tam widać... Znowu.
Także Maciej, nie możesz coś na, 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 widzę, widzę.
O, widzisz? Już masz trzydzieści osiem metrów i bardziej zacinaj.
O.
No, kręć, kręć, kręć.
A co ja robię, jak on luzuje? Kręcę, kręcę.
Dobra, ale ty masz inne te unikat na pewno.
sto procent, patrz to.
Ty masz mocniejszy, mocniejszą żyłkę, nie? I kołowrotek.
Ta.
Także nie masz takich co ja. To jest unikat.
Wiem o tym.
Tylko widzisz, tu jest branie i też się zastanawiam właśnie nad tym hakiem. Nie ma częstych.
<gasps> Ale życiowa!
Ole piękny, nie?
Ale życiowa! Chyba klip zapiszę wideo.
Powiem ci tak, spaliłeś, nie?
Wow! Ale życiowa! Ale piękny!
Ćwiczy, działa zanęta.
Ale przepiękna życiowa pod maksa. On jest do pięciu kilogramów, tak?
Z tego co wiemy, to niby tak, nie? Nie wiem, czy większy.
Idę sobie to pod ścinki. Ale życiowa. Co ja mam palić, jak na razie ja na, na, na zawody nie, nie ma tych zawodów, także. Ale piękne. I zobacz. Na inną przynętę. Inne ustawienie sprzętu. Chodź tu, kolego. O. No ładny.
Piękny, piękny, no. Taki na zawodach. Ile? sto czterdzieści osiem i pół centa. No.
Gabi, zaraz sobie też dam jeść. Ale ty się Celtica?
Nie no, piękne.